Geografia, do pani profesor mamy ciekawe pytanie, mianowicie co to jest za kamień? Zaraz się dowiemy. Wchodzimy. Dzień dobry, możemy na chwilkę przeszkodzić w lekcji?
Jeżeli na chwilkę, to tak, ale tylko na momencik.
Na chwilkę, czyli możemy. Tylko chwileczka, pani profesor, nie będziemy więcej zajmować czasu. Dzień dobry. Ja mam takie pytanie, pani profesor. Co to jest za kamień?
Mam odpowiadać prawdę czy zmyśloną? Agat.
Bo dla mnie to wygląda jak lustro trochę.
Nie Agatos, rzeka w Grecji. Tak.
Aha, rzeka w Grecji.
Tak, stąd nazwa.
A te kamienie to jakoś jak meteory spadają, czy?
Mamy lekcję we wtorek czy w środę? Czy w czwartek? To wtedy meteor spadnie.
Mamy w środę, pani profesor, lekcję, ale to...
To proszę się przygotować. Skały i minerały w skorupie ziemskiej.
Aha, a to ja mam jeszcze takie pytanie do pani w zamian.
Ja bym radziła już.
1 kwietnia, co się dzieje ciekawego w naszej szkole?
Prima aprilis, czyli myślę sprawdzian, powtórzenia, no i ciąg dalszy. Czyli proszę się przygotować.
Aha. Dobrze.
Całość atmosfery. Pan tutaj również, tak?
Aha. Dziękuję bardzo.
Jeszcze jakieś pytania?
Nie, pani profesor, nie mam żadnych pytań już na dzisiaj. Dziękuję bardzo.